Rozpocząłem drugą część śmiesznych kotów. Tak powiem.
Chyba Flashman.
Gram jakieś już turniejówki.
Turniejówki? No można zagrać jakiegoś turniejówka.
<laughs>
Niejówka można zagrać, można.
A ja się mogę z siebie śmiać, bo też nie potrafię R wymawiać.
No. Ej, a gramy ten 2 na 2?
Trzech nas jest.
Ale ten, dobra, nie trzeba z tym.
<laughs> 2 na 2, ale w trójkę na dwóch.
No pewnie.
Ej, yo.
Szmato.
<laughs> Friendly Fire 0.
<laughs>
Kiedy tu się wychodzi?
Chuju. Trochę nic nie widzę, wiesz?
Ja też.
Kiedy tu się wychodzi, chłopaki, no.
Znaczy, no generalnie wychodzi się drzwiami.
Ale... <laughs>
Ej, dobra, chodź, uciekamy, uciekamy, no wejdź, chodź do tych drzwi, chodź, chodź, o tej. Ej, wejdź w tego kwiatka chodź, no, w tego kwiatka.
Dobra.
I tam jest teleport. Ty. Jesteśmy tam, gdzie on zaczynał chyba.
Legitnie nie wiem, gdzie jestem teraz. <laughs> Siema.
Ej, widzicie mnie?
Tak.
Widzimy go? Bo ja go nie widzę jak coś.
Siema, jaki plan?
Siema, brachu, co tam u cyby?
Jaka paruwa wariacie?
Pressure? Jest pressure? Ej, bo on jakieś granata.
Trap, tele.
Trafił mnie? Nie. Pressure, bo my się bardzo lubimy. Nie, nie lubimy się, spierdalaj, nienawidzę cię.
No mogłeś powiedzieć, to bym wziął i cię nie zabijał.
A co byś chciał? Wciągnął, to byś coś do nosa chyba. Ćpunie.
Nie, bo wpisałem komendę i się nie się... <laughs> O tak, noście maseczki.
Oj tak, noście, noście. Jak coś ja nie mogę, nie?
100 tysięcy złotych do wygrania.
Prawdziwe 100 tysięcy? To co?
No właśnie XD. No tu. No jak, czemu nie mogę tam zejść?
No właśnie coś.
Lewo czy prawo?
Ene, duel, lika, faga, torba, borba, ósma, smaka, deus, deus. A, bo to jest ten, widzisz? Widzisz, co tu pisze? Widzisz, co tu pisze?
Widzę.
Tu.
Twoja mama. Oni Gabari Paruska.
Bo ja się...
Trap.
Jak cyce twojej... A, nie będę <laughs> mówił.
Ale to, bo rok temu mieliśmy te, śpiewać coś. Karaoke. To <laughs> w tym roku może się uda.
Karaoke.
Bo ja nie wiem, gdzie on jest, bo mi Śnieżką jebłeś.
Jak coś klikamy, to... <laughs> XD!
<laughs> Wiesz, my się lubimy bardzo. Albo nie. Ale że ja wiem, gdzie jest pressure. Stoi.
Ale on czy mu?
On tu wejdzie!
Nie wejdzie.
O, czekaj, ja też się zmienię. Siema, Flash, mój ulubiony kolego.
Siema, gdzie idziemy? Ja wiem, gdzie idziemy.
Za mną.
Nigdzie nie idziecie.
O, tu, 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 papa, oj, co jest?
No co?
<laughs> Oj, sorry, misklik, misklik.
Tu, tutaj. Żartowałem.
Szmato, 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 nienawidzę cię.
Już misklik, sorry. <laughs> Ej, Turtle mnie zaprasza do gry. Weź wejdź do naszej poczekalni.
A zagramy jakieś turniejówki.
Jakie turniejówki, co ty gadasz?
Ale już nie Miraż pożygam od wczoraj Mirażem.
Nie, no jak nie Mirage? Mirage dobra mapa.
<laughs> Pressure, Mira.
Zapytaj się Mateusza, czemu żygam. A co, siódmy? <laughs>
Ja dzisiaj w ligę 8 godzin prawie grałem i jakoś nie mam.
Na jednej mapie.
<laughs> No właśnie. I to od kilku lat na jednej mapie gra. Zrobi coś, bo jak ja też nie mieliśmy.
To by nic nie dało. <laughs> Siema. <laughs> My się lubimy.
My się lubimy, my się lubimy, my się lubimy.
Gusta, memu gusta. Me llamo Mati, very, very.
Magul.
A nie, że jamo to jak się nazywam. Ale to było memu gusta.
Ej, co się stało? Ej, tepło mnie. Ja nic nie kliknąłem.
<laughs> Naprawdę?
No, ola Boga, przysięgam, no.
Dobra.
Wiktora obczaiłeś?
Pewnie.
Aha, bo tu nie działa w ogóle taki trap.
No to trapfon był potężny.
Oddajemy to?
Nie zabijaj, no proszę, proszę, proszę.
Ty jesteś. Ej, ty kurwa nie widzę cię. <laughs> Ej, no nie, nie.
<laughs> Co za chłop.
Ja?
Nie, ja. Nie bij!
<laughs>
Ciężko, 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 ciężko.
Wiko, ja nie flash! A, to zrobiłem!
Nie.
Nope, nope, nope.
Gówno. No w sensie giga mała, ale...
Jak mała jak złapała.
Go.
Dobra, co wychodzimy?
Ty, Szczerze, czyli nie obejrzałeś całego anime, a masz awatar z tego anime?
Nie, jeszcze nie. Bo to jest Elka, bo jeszcze jest już na końcówce, nie? Ale no Elka to postać fajna, no wiem. Czy nie, nie wiem.
Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Czy jeszcze nie wiem, czekaj.
Pressure szybciej.
Dobra, już, nie bij.
Szybko, szybko. Raz, dwa, trzy.
Dobra, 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 już, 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 już wbijam. No poczekaj!
Dobra.
<laughs>
No bo ci zaraz, nie wiem, dobra, już mam napis CSGO taki wielki, taki siup.
<laughs> Ale pressure, bo cię nie ma. Bo szukamy kogoś i gramy z randomem.
Ten Bobuś.
Z randomem dawajcie.
No weź tego bobusia.
Random, random. Dobra, dawajcie randoma.
Dobra, dawajcie randoma.
Ej, wywal premier.
Wywal premiera.
Premiera? <laughs> No, no spieprzaj z tym premierem.
<laughs> Ciężko wywalić premiera.
No jest premier.
O, jest.
Już dawajcie z randomem jednym gramy.
Nie zapraszaj.
Z randomem będzie.
Wywal bazalt!
Dominiku, liczymy drugą część Śmiesznych Kotów.